Witamy wszystkich kolegów i koleżanki hodowczynie. Dzisiaj mamy 8 sierpień, drugi lot treningowy gołębi młodszych, starszych, czwarty z odległości 10 km w linii prostej, kierunek prosto tam, gdzie pogodę mamy piękną. Godzina 8:29, w pół do startujemy. Dobry lot. Gołąbki ładnie obierają kierunek. Młodsze niestety trzy zostały, ale za którymś razem załapią. Dobry lot.